W minecraftowych teoriach aktualnie dominuje Warden, starożytna istota, która była omówiona już w odcinku Wiki, do którego serdecznie zapraszam. Dzisiaj jednak chciałbym powrócić do tradycji głównego protagonisty Minecrafta, którym jest Minecraft Steve. A dziś omówimy jego możliwości w pierwszym odcinku zatytułowanym Minecraft Steve. Siła fizyczna. Jak wiemy, Steve w jednej ręce w stanie jest utrzymać bez żadnego problemu wiadro wody, które, o ile dobrze użyjemy, to uzyskamy w ten sposób nieskończoną linię wody, idąc z ruchem grawitacji oczywiście. Ale możemy także założyć, że dwa wiadra wody stanowią całkowitą nieskończoność, bowiem jeśli rozlejemy na ukos wodę i na ukos drugą w dziurce 2 na 2 na 1, to uzyskamy nieskończone źródło wody. Tak więc załóżmy, że jego siła nie ma limitów, tak samo jak Asury z gry Asura's Wrath, gdzie nie jest nam pokazany limit mocy w jego ostatecznej formie. Pojemność kieszeni, portfela więziennego lub jak to woli, ust. Teraz trochę matematyczna część, ponieważ chciałbym się z wami zastanowić, gdzie on trzyma pewne rzeczy. Jak wiecie, w jednym slocie ekwipunku Steve może nieść 64 sztuki danego przedmiotu. Jeżeli pomnożymy tą liczbę przez 36 bazowych slotów w ekwipunku, a do tego dodamy 37 slot, który jest drugą ręką naszego protagonisty, otrzymamy wtedy niesamowitą liczbę wynoszącą 2068 sztuk przedmiotów. Ale to nie wszystko. W grze bowiem istnieje przedmiot, jakim jest Shulker Box, który zwiększy nasze możliwości nośne 27-krotnie za każdy jeden slot. Kiedy z nich skorzystamy, Steve może unieść naraz aż 63 936 sztuk, co daje nam w blokach 63 936 metrów sześciennych, gdzie większe naczepy tirów mają jedynie 40 metrów sześciennych, więc nasuwa mi się tylko jedno pytanie. Gdzie on to wszystko trzyma? W tym kroku omówimy teraz staminę. Steve przy swoim sprincie, który wynosi równe 20 km na godzinę, nie ma w samej sobie wytrzymałości, bądź też staminy, dopóki nie stanie się głodny. Kiedy zyska on 3 głodki, od razu traci możliwość sprintowania. Warunki przeżycia.
Nawet nie zgadniecie, w jakim szoku byłem, kiedy wracałem do Minecrafta i zobaczyłem, że nadal jedyną potrzebą i warunkiem do przeżycia dla naszego Steve'a jest jedynie jeść i nie dostać śmiertelnych obrażeń. Chłop nie musi pić, dbać o temperaturę, ani nawet załatwiać się jak my w WC. On musi jedynie jeść i mieć dostęp do tlenu. Wytrzymałość naszego Steve'a nie jest oszałamiająca. Patrząc na niego, a inne stworzenia z Minecrafta, dopóki nie zdobędzie zbroi, jest stosunkowo prostym celem dla mobów. Ale za to ma niezniszczalne ręce. Może nimi niszczyć wszystko, co jest ciałem stałym, jak na przykład dirt, kamień lub też po prostu drewno. Ale nie może zniszczyć w trybie survivalu dwóch bloków, jakimi są End Portal oraz Bedrock. Może także przeżyć skok z wysokiej lokacji, w zależności czy użyjemy czegoś do złagodzenia upadku, na przykład łóżka albo po prostu wody. Steve na trybie survivalu ma jedną niewykluczalną słabość. Nie da rady obyć się bez tlenu. Czy to w wodzie pomimo niektórych trików, czy to na przykład gravelu bądź piasku, albo po prostu spadając do voida. Zdolności specjalne, Game Mode Creative oraz komendy. Dzięki nim jest on określany mianem Boga. Dzięki nim może usunąć wszystkie swoje poprzednie ograniczenia związane ze staminą, wytrzymałością, powietrzem itd. Może on także latać w trybie kreatywnym oraz trybie obserwatora. Dzięki pozostałym komendom może zyskiwać niesamowite efekty oraz moc zniszczenia i tworzenia. Niemalże wszechmoc, jakby ktoś powiedział. Jednak nie może zrobić jednej rzeczy. Stworzyć kogoś na swój obraz, ani wydostać się z piekła samotności. Jedynymi sposobami, aby pozbyć się Steve'a w takiej postaci, jest albo wypaść poza świat, pisać /ban, ewentualnie /kick. Dziękuję za obejrzenie pierwszego, wstępnego odcinka z serii Minecraft Steve. Mam nadzieję, że się spodobało. I adios.